Twój mózg decyduje, zanim ty w ogóle pomyślisz. To cię rozwali. Badania pokazują, że twój mózg podejmuje decyzję nawet siedem sekund, zanim ty uznasz, że coś postanowiłeś. To znaczy, że zanim powiesz sobie, kliknę w to, twój mózg już wcześniej zdecydował za ciebie. Świadome myślenie to tylko formalność. Wolna wola? Być może to tylko iluzja. Efekt w filmie. Pokazujesz kliknięcie, cofnięcie czasu, skan mózgu. Pojawia się licznik cofający siedem sekund i napis. Już wtedy twój mózg wiedział. Drugie. Ten dźwięk wywołuje swędzenie. Nawet gdy go nie słyszysz. Nie musisz nawet usłyszeć dźwięku drapania paznokci po tablicy, żeby poczuć ciarki. Samo wyobrażenie go pobudza w mózgu te same obszary, co prawdziwe wrażenie dotykowe. Wystarczy, że o tym myślisz. I nagle czujesz, jakby coś pełzało ci po karku. To nie magia. To czysta neurobiologia. Efekt w filmie. Słowo drapanie po tablicy pojawia się stopniowo z dźwiękiem kredy, a w tle słychać ciche, ale drażniące zgrzyty. Na twarzy widzów mimowolny grymas. Trzecie. W twoim ciele jest tyle ciepła, że można zagotować trzydzieści osiem litrów wody. Brzmi niewinnie, ale to prawda. Twój organizm codziennie produkuje tyle ciepła, że wystarczyłoby, by zagotować około stu czajników wody. A ty tego nawet nie zauważasz. To energia, którą wypromieniowujesz przez skórę. Bez przerwy. Twój organizm to grzejnik na pełnych obrotach. Tylko że zamiast pary wydzielasz życie. Efekt w filmie. Termowizja człowieka. Pojawia się animacja czajnika, który gotuje wodę, zoom na ciało i podpis. Ty właśnie teraz trzydzieści osiem litrów wrzenia. Rysiu żegna.